W wielu rozmowach w tej chwili przejawia się wątek, a ty na kogo głosujesz, kogo wybierasz? No i można mówić, można nie mówić oczywiście. Są dwa podejścia. Jedno to takie pragmatyczne, z wyliczeniem konkretnie tu i teraz liczbowym. Drugie to takie ideowe. O co chodzi z tym jednym i z drugim? Matematyka to matematyka. Widzieliśmy przy wyborach ostatnich prezydenckich, jak bardzo mała liczba głosów zadecydowała o tym, że Polską rządzi w tej chwili prezydent Duda, a nie przedstawiciel totalnej opozycji. To było niecałe pięćset tysięcy głosów, czyli w skali ponad trzydziestopięciomilionowego kraju jest to bardzo mała liczba głosów, mniej niż pięćset tysięcy. Co to oznacza w obecnych wyborach? W tej chwili, tak jak patrzy się na to, co się dzieje na sondażowych wykresach, na prognozach różnych, może się zdarzyć, że znów kilkaset tysięcy głosów zaważy o tym, czy totalna opozycja przejmie władzę, czy też władzę będzie kontynuowała Zjednoczona Prawica, czyli skrótowo mówiąc Prawo i Sprawiedliwość, ale wiemy, że na listach Prawa i Sprawiedliwości jest i Kukiz, i Solidarna Polska. Dawniej mówiliśmy, teraz mówimy Suwerenna Polska. I teraz tak, jeżeli zjawia się ugrupowanie, nawet z zacnymi ideami, z pięknymi hasłami, które przy średnio liczonej na przykład frekwencji sześćdziesiąt procent osiągnie trzy do czterech procent poparcia, to takie ugrupowanie przy frekwencji sześćdziesiąt procent to będzie około sześćset tysięcy głosów. W sposób oczywisty przy poparciu trzy do czterech procent to ugrupowanie nie wejdzie do parlamentu, natomiast pozbawienie prawej strony sześciuset tysięcy głosów może być tym języczkiem uwagi, które rozstrzygnie o tym, że nie będzie możliwe kontynuowanie rządów Zjednoczonej Prawicy. Także patrząc na to, kto co prezentuje i przy całym takim rozumieniu, że ideały są piękną sprawą, to uwzględnienie tego, czy jest realne, żeby głos przekazany na małe ugrupowanie, który obniża pulę głosów na Zjednoczoną Prawicę, czy będzie skuteczny, czy przeciwnie, przez pozbawienie Zjednoczonej Prawicy sześciuset około tysięcy głosów, będzie to ta kropla przepełniająca kielich i różnica będzie taka, że władzę obejmie nie Zjednoczona Prawica, lecz pozostałe zjednoczone ze sobą ugrupowania totalnej opozycji.
Każdy ma prawo, wolność wyboru, każdy ma prawo tęsknić za ideałami. Realizm jest też potrzebny. To tyle. W mądrej głowie dość dwie słowy. Trzymajcie się, pa.